Przypominam wszystkim, że główną nagrodą w tym konkursie jest Zoom G2 4 Multi-Effect ufundowany przez firmę Zoom. Dzięki temu, że współpracuję raz na jakiś czas właśnie z firmą Zoom, europejskim oddziałem, mogłem dla Was taki oto efekt tutaj mieć. Siemano, siemandero, chciałem na początku podziękować wszystkim, którzy kanał wspierają poprzez Patronite za to, że mogę kręcić dla Was odcinki i mogę dla Was robić konkursy. Przepraszam oczywiście wszystkich tych, którzy poczuli się urażeni tym, że tak długo ten konkurs rozwiązywałem. No rzeczywiście mogłem go może i rozwiązać miesiąc temu, ale natłok zdarzeń, natłok sytuacji i natłok różnych rzeczy, które tutaj wokół tego wszystkiego się działy, spowodowały, że niestety, ale byłem w stanie go rozwiązać dopiero teraz. Przypominam, to jest tylko i wyłącznie zabawa, nie traktujcie tego zbyt poważnie i jeśli obiecałem, że konkurs rozwiążę i że nagrody będą, to nie będzie tak, że go nie rozwiążę i nagród nie będzie, więc do tej pory myślę wszyscy, którzy wzięli udział, byli zadowoleni. Przypominam również wszystkim tym, którzy brali udział w poprzednich konkursach, gdzieś tam coś wygrali, nie dali mi adresu, że gdzieś tam należą wam się jakieś nagrody. Możliwe jest, że już je rozdysponowałem pośród innych, że tak powiem, widzów, jeżeli się nie odezwaliście, ale jeżeli się do mnie odezwiecie, to na pewno nie zapomnę o was i niczego tam dla was nie zabraknie. Widzowie są najważniejsi ze sztuk. <laughs> Bo bez widzów przecież taki kanał jak mój, no to co bym sobie tak gadał tutaj do tego okienka, halo, halo, a nikt by mnie nie oglądał i nikomu by na tym nie zależało. Więc cieszę się, że wam na tym wszystkim zależy, co tutaj się dzieje. Bardzo się cieszę, że cały czas bierzecie udział w tych konkursach. Co prawda w ZoomMaStyla może nie było jakoś, wiecie, no chyba w pierwszym to było z 70 zgłoszeń, teraz było tych zgłoszeń troszeczkę mniej, bo 30, więc liczę na to, że w kolejnym będzie znowu około 50-70 co najmniej. Bierzcie gitary, jak to mawia Bazo, gitary w dłoń i no i grajcie, wymyślajcie. Głównym moim zadaniem w tym roku będzie to, żeby was namówić na to, ażebyście grali w kapelach, więc zakładajcie kapelę i nie przestawajcie grać i nie przestawajcie wymyślać własnych kawałków. Po to są te konkursy ZoomMaStyla i wszystkie czarne strzały i Pinky Bluesy, żebyście wymyślali piosenki. Wiem od was, że niektórzy z was nagrali te piosenki po raz pierwszy, chociaż w tym konkursie jest dużo osób, które już brało udział w poprzednich konkursach, ale na przykład jak się wejdzie na... No i na przykład Mikołaj Malangiewicz <laughs> to ma tylko 3 filmy, które są konkursowe na kanale. To cieszy, chociaż ja bym chciał, żebyście więcej grali, więcej tego tworzyli. To jest teraz coraz łatwiejsze i coraz prostsze.
I no mówię, no chciałbym, żebyście po prostu grali. Tak naprawdę to fajnie, jakbyście na przykład jeszcze gdzieś tam dodatkowo, chociażby na grupie Fogowiczów, ja tam wiem, że tego Discorda mógłbym kiedyś założyć, ale ja już na to, na przykład ja, żeby prowadzić Discorda, nie miał w ogóle czasu. Więc no moglibyście tworzyć jakieś swoje własne kawałki razem, fogowe i tak dalej, i tak dalej, więc cieszę się, że bierzecie udział w tych konkursach i że gdzieś tam jestem dla was jakimś napędem i jakąś inspiracją do tego, ażeby coś stworzyć. Jeśli chodzi o to, co teraz za chwileczkę powiem o tych wszystkich nagraniach, słuchajcie, to są z reguły moje takie szybkie przemyślenia. Obejrzę, zapiszę i ja nie jestem żadną wyrocznią, ja nie jestem żadną osobą, która wam... Nie jestem żadnym recenzentem muzycznym, nie znam się na muzyce, w sensie na harmonii, czy coś jest dobrze zbudowane. Odbieram to jako słuchacz, trochę się znam na jakichś tam nagraniach, trochę się znam trochę na brzmieniach, trochę się znam na tych gitarach, więc generalnie no, tylko i wyłącznie w ten sposób można to rozpatrywać, więc no, moja opinia nie musi być wcale jakaś tam wartościowa, jeśli dla kogoś ta opinia moja jest wartościową, jeżeli coś w waszym życiu zmieni i coś się zmieni dzięki temu na lepsze, na coś wam zwrócę uwagę, na co być może nie zwróciliście uwagi, no to super. Tylko się nie obrażajcie, jak coś powiem, albo gdzieś tam, wiecie, no coś powiem, że może nie tak jest, nie? Więc <laughs> jedziemy. Tu mam moje zapiski. No i jedziemy. Made for Sounds! Bracia Mikulscy, którzy do tej pory nagrywali kawałki osobno, a teraz postanowili zewrzeć siły i rodzeństwo bracia Brotherhood nagrywają kawałki. Można powiedzieć, że stali uczestnicy. Jest sporo tutaj stałych uczestników, chociaż jest parę osób, które zupełnie całkowicie na nowo też tutaj gdzieś tam się pojawiły. Zajebisty Fender Lead i zajebiste Nuno. <laughs> Narobili się przy klipie, poleźli do jakiejś szopy gdzieś tam w ogóle. Trochę mi szkoda tego bossa w tym piachu było, jak to oglądałem. Dużo fajnego grania solowego. To jest moja tutaj, takie mam zapiski. Heavy Mental.pl, Koda Metal Max, Black Metal. No brzmi trochę jak takie stare nagrania blackowe. Tam się w ogóle parę fajnych efektów przewinęło przez to nagranie. Te Dody, Digitechy i może nawet te kody to bym chętnie przytulił, nie będę ukrywał. Catalyst się pojawił, nawet Zoom się załapał jakiś taki oldschoolowy. Bardzo fajna kolekcja kostek, no a kawałek metalowy, oldschoolowy generalnie, nie? PRMTV. Usmażyłem naleśnika. No rzeczywiście kojarzy się to mega z Flapjackiem i kojarzy się to mega z latami 90. Nawet powiem, że Tweety Gets to Look Shitty mi się skojarzyło i ten Childhood Trust gdzieś tam się się też przewinął. Skrecze się pojawiły, to też jest bardzo, bardzo dobre. No lata 90. tutaj tym razem czyste. Co prawda to nie jest zmiksowane tak bardzo mocno jak na przykład Flapjack, bo ostatnio mam znowu fazę na Flapjacka i go słucham. No ale wiadomo, tam studio, tam lica i wiecie, i Chraplak też, który nad tym wszystkim trzymał pieczę, ale jest dobrze, skejciarsko i fajnie. Trochę przypomina mi oczywiście gdzieś tam Skateboata, którego zrobiłem z NTK. Maciek T. Siarzaste soundy. Chyba jest nawet ósemeczka, chyba jedyna ósemeczka. Zmiksowałbym bardziej te gitary w panoramie, dograłbym dziś drugą, nawet taką samą, ale gdzieś bym tak zrobił troszkę więcej życia w tym nagraniu. Ale spoko, bo gain jest nieprzewalony. Jak na takie granie to tutaj nie użyłeś jakoś dużo gainu, więc porobiłbym więcej trochę ścieżek w tym nagraniu i pobawił się w ten sposób. I fajna kolekcja gitar gdzieś tam za tobą stoi. Dead Torques. Samochody na wypasie, bardzo fajne samochody. Klimat polskiego rocka, za dużo basu w miksie. Ogólnie lubię, jak słychać sekcję, ale gdzieś tam te gitarki sobie poginęły, więc tutaj bym gdzieś tam troszeczkę inaczej. To jest, z jednej strony jest dobrze, że gitarzyści czasami to tak miksują, że nie przewalają gitar <laughs> w miksie, no ale tutaj gdzieś tych gitar było dla mnie za mało. Darek Sroka, czyste solowanie dobre, takie na początku gdzieś tam się pojawia. O Greco to już nic nie będę wspominał. Trochę lata 80. Te riffowane granie, rozbudowany aranż, 4 piosenki można byłoby z tego zrobić. I włosy ci urosły od czasu zdjęcia z miniaturki. To są takie rzeczy, które mi się gdzieś tam nasunęły. Co chciałem właśnie powiedzieć? Bardzo dużo kawałków, które tutaj zaprezentowaliście. Jest to mega, mega potencjał do tego, żeby zrobić z tego całe kawałki z wokalami, całe aranże. No bo wiadomo, że ja robię dla was bardzo krótką, taką półtora minutową formę i trzeba gdzieś tam się w czym zmieścić. Powiedzmy, że jest to demo piosenki, które można zrobić, ale bardzo dużo tu jest kawałków, z których można spokojnie ukręcić numery. Klaudiusz Chmielewski, doniczka wygląda jak rolka papieru toaletowego. To w ogóle pierwsze co, jeszcze nim zacząłeś grać, to tak, o, papier toaletowy, a nie, doniczka, nie? Dobry, brudny metal, dobre połamańce na końcu. Nazwałeś ten kawałek dżent, ale czy to jest dżent, to ja do końca nie wiem. JNK Guitar, Junkie Guitar, nie wiem. Fajne, bo w moim stylu jednym palcem. Solówka, w sensie jednopalczasta. Jak zwykle props za łami. Jak łami się pojawia, to ja lubię. Podobny klimat do moich parasolówek, ale usłyszałem w tym również gdzieś fascynację Megadave'em.
Ozmatok, strasznie cichutko zmiksowane. Wszyscy w tym momencie walczą o to, żeby dobijać prawie do końca i prawie do zera i gdzieś tam kompresować te nagrania. Co prawda YouTube woli, jak jest minus 1,1, bo jak macie powyżej minus 1,1, to wam tam sam skompresuje. Natomiast no tutaj bardzo, bardzo cichutko to jest zmiksowane. Pobawiłbym się panoramą, bo wszystko jest tak jakby na środku. Ale za to klimat zimnofalowy jak ten śnieg z gór, więc trochę trzeba byłoby tutaj no, popracować nad tym, jak to jest pomiksowane, nie? Tom S. Znowu świetny stryszek, bo ten stryszek już się pojawił. Zoom L20 robi robotę. U mnie Zoom L, znaczy ty masz L12, u mnie L20, druga sztuka robi robotę. Przyszły kable od Reds Music, będę łączył nowe systemy i nowe sytuacje. Więc tutaj mam tak, znowu tak mało gitar w stosunku do basu. Tu też bym gdzieś tam tego basu trochę dał mniej, tę gitarkę trochę podkręcił, ale za to basik chodzi malinowo jak w starych kawałkach Iron Maiden, więc wielki, wielki propsik. Adam Kwiatkowski, prosto, ale skutecznie, dobrze zmiksowane, ciekawa kompozycja i dobre brzmienie. To mam napisane w ten sposób. ELXDRCK chyba to jest. Chyba tak. ELXDRCK. Syntezatory i klawisze. Ogólne pierwsze wrażenie, że dobra choroba, bo słychać nawet melodie ludowe jakieś gdzieś takie pogmatwane. I w całym naszym konkursie dzisiejszym była to dosyć ciekawa odskocznia od wszystkich gitarowych wykonów. Marcin Miśkiewicz. Twardy metal osadzony w gatunku. Trochę ciemne gitary, trzeba popracować nad swobodą tych riffów. Zrobiło się tak trochę symfonicznie, ale właśnie o co chodzi też mi z tą swobodą? No, że tam są ciekawe riffy właśnie pograne, ale można byłoby je tak troszeczkę grać, żeby tak trochę były mniej takie do tej siatki, nie? Tak równo, żeby były, ale żeby miały takiego troszeczkę tak płynięcia. Jacob Freeman zaczyna się jak Orion Metalliki. Dobrze to siedzi, podoba mi się przestrzeń, podoba mi się brzmienie gitar. Można z tego zrobić kawałek i byłby mega, bardzo, bardzo fajne to. Focus 666. Najlepsze nagranie moim zdaniem, jeśli chodzi o brzmienie, miks, o taki power, bardzo, bardzo konkretnie panterką. No ale gitarka też chyba to daje tutaj do myślenia też, dlaczego ta panterka gdzieś tam się tutaj przewinęła. Bardzo zazdraszczam tego Dimebaga, tego Dina właśnie. Mógłbym grać z tobą w kapeli. Brzmi zawodowo, wszystko słychać. Jakub S. YouTube, to na singlach można grać metal. Bardzo fajne riffy, bardzo dobre motywy, bardzo dobry miks, ciężki wybór i jest energia generalnie, więc no słuchajcie, Mało nagród, bo tak naprawdę jedna nagroda i jedna nagroda publiczności. Na razie jeszcze nie powiem, kto tą nagrodę wygrał i dlaczego i co. Znaczy dlaczego to może nawet nie będę mówił, bo już pewnie to usłyszycie przy każdym tutaj omówionym nagraniu. Natomiast no jedziemy dalej. Między słowami można z tego zrobić piosenkę do antyradia. Takie mam coś. Słychać te telekastry, że grają. Przydałby się wokal. W wielu tych kawałkach przydałby się wokal. Fajne motywy w panoramie, dobry miks, takie oddychające te gitary. No i bardzo fajna koszulka. Chciałem tylko grzecznie przypomnieć, że filmik można polubić. Zostawcie łapkę w górę pod odcinkiem. Chciałem również poprosić o zostawienie subskrypcji. Nowy cel do końca roku 28 tysięcy, może się uda. Działajcie. Zapraszam również wszystkich bardzo, bardzo serdecznie do serwisu Gitarowa Mgła w Łodzi. Jeżeli macie jakiś problem ze swoją gitarą, to najprawdopodobniej Wam to rozwiążemy ten problem. Wbijajcie. Jak wiecie również, kanał można wspierać i dzięki temu kanał się rozwija i możecie wejść na Patronite'a, zobaczyć, jakie są progi i możecie zacząć ten kanał wspierać, do czego bardzo serdecznie namawiam. Zabawa gitarowa dla patronów w tym miesiącu to taki oto stracik. Tak tylko chciałem napomknąć. Skromnie, ale jest. Tak jak co miesiąc coś ciekawego jest. Zapraszam również wszystkich na mojego OLX-a, gdzie możecie zakupić różne graty, których postanawiam się raz na jakiś czas pozbyć. Zajrzyjcie też czasem do opisów odcinka, może coś tam fajnego znajdziecie. Pamiętajcie o tym, że gitara jest najważniejszą ze sztuk i wielkie, wielkie propsy za to, że w ogóle chce się wam oglądać ten kanał, te filmy i to wszystko, co ja tutaj robię. Jestem niezmiernie zobowiązany. Jedziemy dalej z tematem. Bawcie się dobrze. <laughs> Mateusz Stolarczyk, znowu Telecaster. Bardzo mi się podoba plakat, który za tobą wisi. Też dobry potencjał na piosenkę. Super solówka, ale szkoda, że taka krótka. Zaczyna się na samym końcu kawałka, szkoda, że taka króciutka. Kamil Wadas, znowu materiał na kawałek do śpiewania. Bardzo dużo takich kawałków się pojawiało. Zakładajcie kapelę. Proste granie w mojej stylowie, brzmi kozacko gitara. Zakładaj kapelę jak nie masz. Dokładnie tak. Doktor Huba. Nie mogłem dodać na playlistę, bo treści dla dzieci. Dwa takie nagrania były, więc na playliście, bo w opisie jest oczywiście playlista, w której możecie znaleźć wszystkie te nagrania, sobie posłuchać. Posłuchajcie, sprawdźcie, co ludzie pograli. Klasyczne motywy są wplecione, jakieś tam takie z takiej muzyki klasycznej, nie wiem co to jest, ja się na muzyce klasycznej nie znam, ja nawet jej nie lubię za bardzo, ale wiem, że było. Jak weszło pierwsze solo, to tak się fajnie, ciekawie wywróciło wszystko jakby do góry nogami, ale potem odnalazło się, więc to takie moje wrażenie. Czyj masz podpis na gitarze, to jest moje pytanie. I strasznie dużo motywów, aż nie wiem, czy nie za dużo.
Królik Hydraulik, PRS SE, Fan. Dwa tam PRS SE, jeden ładny biały. Spokojnie sam bym mógł to napisać i spokojnie byłaby to być moja piosenka. Dużo takich tutaj motywów się pojawiło. Ta melodyjka dobra, zaskoczka, ale ten riff przewodni, bo o to mi chodzi, to tak naprawdę taki mój kozacki taki riff, jak ja lubię takie riffy. A zaczyna się w ogóle jak Korn, więc to też takie moje skojarzenie. Marek. Festynowy rok do zabawy. Są takie kapele, które po prostu grają takie plenerowe rzeczy i tutaj to mi się tak skojarzyło. Kolejny do szukania wokalu, z tego też można zrobić normalny kawałek, ale gdzieś trochę usłyszałem w tym klimatu Kill 'Em Alla. Mikołaj Malangiewicz, bardzo dobry plan zdjęciowy, bardzo ładny, nawet dym był. Dymiarkę to ja sobie stwierdziłem, że kiedyś muszę sobie tutaj kupić dymiarkę generalnie. Fajny, melodyjny metal, organiczne gitary sobie zapisałem, że są. Dobry bas i ładny miks. I Arrow się pojawił z Czarnej Strzały, bo Mikołaj kiedyś już właśnie wygrał. Nieżywy Mleczarz, to mi się w ogóle od razu podoba nazwa kanału. Mega, Nieżywy Mleczarz. No i jak się spodziewałem, to będzie to punkowo i było Punk's Not Dead. Na żywo nagrane z looperem i tutaj pojawił się wokal. I tutaj pojawił się wokal, co prawda trochę mało czytelny i nie wiem do końca, co tam było zaśpiewane. I no, można byłoby to troszeczkę lepiej może zmiksować. Deserter by to mógł spokojnie zagrać, nie? Fajne przestrzenie i moje pytanie jest, co to ten pick-up masz tak nisko, ten pod gryfem? Pewnie go nie używasz po prostu. Stara Małpa. Od początku robi wrażenie. Znowu fajne przestrzenie. Też się prosi o wokal. Gdzieś przypomina Guns N' Roses. Tak mi się skojarzyło. Twardo brzmią gitary, bardzo dobry aranż i bardzo ładnie gada basik. Bryn Bryn, grzybek mi się podobał. <laughs> Klimat grzybiarski. Z tego też można zrobić kawałek. To jest naprawdę, no dużo to jest potencjału do tego, żebyście mogli z tego napisać kawałki, więc ściągajcie sobie Easy Drummera i róbcie kawałki, nie? Spoko gada ogólnie, bardzo dobrze werbel brzmi, nie wiem, czy podmieniłeś to, co ja zrobiłem, czy nie. I basik też spoko chodzi. Maciek Różański, na setkę jedzie bez dawa do kamery. Czas zainwestować w dawa, czas zainwestować w interfejs i czas się tym pobawić, bo no tak, trzymasz tempo na przykład, więc zagrać znasz i masz wyczucie, więc no warto było w siebie zainwestować, więc może jakiś tam interfejsik by się gdzieś przydał. Znowu klimat black metalowy. Mam takiego węża, mój kot go bardzo lubi, jak tam gdzieś za tobą jest. I też nie mogę dodać do playlisty, bo treści oznaczone są jako treści dla dzieci. Tom Pawlicki. Bardzo fajne, grube gitary. Znowu moja stylowa. Gracie w mojej stylowie, choć później już się to zmienia i później nie, bo to też nie jest tak, że te kawałki, które są w mojej stylowie, są całe takie, że mi się to kojarzy z tym, co ja robię. Motyw przewodni Buja i trzyma się to kupy. Miotacz Gyrosa też mi się podoba, mega <laughs> nazwa kanału. Dobre przestrzenne granie, nienachalny klawisz. Klawisz nienachalny to ja lubię. Nie lubię, jak są klawisze nachalne, a tutaj jest nienachalny, fajny, gdzieś tam dodający jakiegoś klimatu. Dobre mielenie prawą ręką i też dobry zalążek na kawałek. Napisałem sobie też, że trochę taka Gojira. Marcin Czyż. Bas strasznie z przodu i mało gitar, więc tutaj trzeba popracować nad miksem, ale są zadatki na wymiatanie, bo to takie raczej takie granie solowo-gitarowe, więc nie kawałkowe. Tutaj nie było piosenkowo, tylko bardziej albo utworowo, tylko bardziej tak właśnie wirtuozersko gdzieś tam. Sporo efektowego grania, dużo efektów. Fajne te spokojne momenty, choć czasami mi się w aranżu samym gryzą troszeczkę z perkusją. I Grzesiek Kulpa, zdecydowanie bardzo dobry miks i kawałek. Dobrze brzmią gitary, dobrze się to leje, chyba tele odpusza i jest mięso. I też to siedzi tak naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Więc jeszcze raz dziękuję wszystkim za udział. W tej odsłonie nie będzie tak, że no niestety nie mam już tylu nagród. W tym momencie nie mam tylu nagród. Nie stać mnie też na to, żeby coś kupić, bo kupiłem nagrody dla patronów i na następne konkursy. No i nie mam tak, no przepraszam was, ale no nie muszę też tak robić, chyba że zawsze wszyscy mają nagrodę, chociaż bardzo bym chciał. Natomiast przyznałem raz, dwa, trzy, cztery <coughs> cztery nagrody w postaci koszulki. I będzie to albo taka koszulka, albo koszulka zusowska. No, jak dotarliście do tego momentu, to możecie napisać na zdrowie. <laughs> Więc tak. Focus 666, mimo tego, że powiedziałem, że jest to najlepsze nagranie i takie no naprawdę mięsne i naprawdę takie, że no mógłbym go nazwać najlepszym, to po pierwsze Focus wygrał zeszłym razem nagrodę, a po drugie dostał nagrodę publiczności, bo najwięcej lajków zebrała na Facebooku jego piosenka, jego utwór, więc dostaje koszulkę. Druga koszulka leci do Jakuba S., że na singlach można grać metal. Trzecia koszulka leci do Starej Małpy i czwarta koszulka leci do Grześka Kulpy. Natomiast zwycięzcą w tym konkursie został, szanowni państwo, Jacob Freeman.
Bo naprawdę fajna ta piosenka. Ogólnie wszyscy zrobiliście dobrą robotę. Muzyka nie jest po to, żeby się ścigać i żeby ją nagradzać, tylko żeby jej słuchać, a tak naprawdę w naszym przypadku po to, żeby grać. Więc grajcie, nie przejmujcie się i w następnym, nie wiem czy w tym miesiącu, czy dopiero w następnym ogłoszę następny konkurs i będziemy się dalej z tym wszystkim bawić. Wszystkie nagrody w końcu dotrą. Może dotrą tak późno, <laughs> jak ogłosiłem ten konkurs, bo teraz jestem podczas wysyłek nagród dla patronów, więc zajmuje mi to też dużo czasu, ale generalnie wszystko dotrze. Jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki. Do następnego razu i oglądajcie filmiki o gitarach. A ten filmik możecie, wiecie, zalajkować, kanał można subskrybować i tak dalej, i tak dalej. Teraz przed wami lista patronów, czyli osób, które ufundowały tak naprawdę ten konkurs. Chociaż nie, bo ten konkurs to ufundowała firma Zoom. Tak w ogóle. Bo do wygrania był ten Zoom, więc firma Zoom go ufundowała. Ale ogólnie kanał jest fundowany przez patronów i nagrody na następne konkursy też są gdzieś tam fundowane przez patronów. To wszystko się zlewa w taką jedną wielką całość, że te nagrody mogą się tutaj pojawiać, więc dzięki za to, że jesteście i trzymajcie się. Na razie. Pa.